Rodziny wybieramy na stronie szlachetna paczka kropka p l. Do kiedy?
Jak najszybciej!
Do kiedy?
Jak najszybciej!
Na stronie
w w w kropka szlachetna paczka kropka p l.
Gdzie wybieramy rodziny?
w w w kropka szlachetna paczka kropka p l.
Do kiedy?
Jak najszybciej!
Szlachetna?
Paczka!
Szlachetna?
Paczka!
Wiwat Super W!
Wiwat! Paczka to jest potęga! Paczka najlepsza jest! Paczkę trzeba szanować! Paczka od tego jest!
Kiedy ja mówię szlachetna, wy mówicie paczka! Szlachetna?
Paczka!
Szlachetna?
Paczka!
Brawo!
Wiwat Paczka! Wiwat! Wiwat darczyńcy! Wiwat! Wiwat Super W! Szlachetna! Szlachetna! Paczka! Rodziny wybieramy na stronie w w. Wiwat Paczka! Wiwat! Wiwat darczyńcy! Wiwat! Wiwat projekt! Wiwat!
Oh yeah, chcę ci powiedzieć. Pomagam, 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 pomagam. Oh yeah, chcę ci powiedzieć. Pomagam, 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 pomagam. Szlachetna, wy mówicie paczka. Szlachetna? Paczka! Szlachetna? Paczka! Wiwat paczka! Wiwat! Wiwat darczyńcy! Wiwat! Wiwat Super W! Wiwat! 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 Jeszcze raz.
Paczka to jest potęga, paczka najlepsza jest. Paczkę trzeba szanować, paczka od tego jest.
Wiwat orkiestra! Vivat! Wiwat orkiestra!
Vivat!
Nie, ładniejszy.
W W W Szlachetna Paczka kropka p l! W W W Szlachetna Paczka kropka p l! W W W Szlachetna Paczka kropka p l!
Wiwat Szlachetna Paczka!
Wiwat!
Wiwat darczyńcy!
Wiwat!
Wiwat Super W!
Wiwat!
Wiwat, wiwat, wiwat!
Wiwat, wiwat, wiwat!